Cześć, tu Oroczimaru57, a to jest trzeci odcinek naszej serii opowieści z gry Terraria. Jak widzicie, jest już noc i w dzisiejszym odcinku postaram się przetrwać tę noc. Mamy już miecz, jak widać. A to jest zombie. No i teraz idzie drugi zombie. I nasz fioletowy ziomek go bije. A tam wraca tamten zombie. A tu idzie kolejny. Przetrwać noc tutaj jest o wiele gorzej niż w Minecrafcie, bo praktycznie co chwilę wychodzi jakiś mob. A, już mam drzwi. A czy walnąć przez drzwi? Nie. I Mortal Kombat. I wchodzimy sobie do domu. To było na tyle w dzisiejszym odcinku opowieści z gry Terraria. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!